Mam na imię Ewa, mam trzydzieści pięć lat. Jestem mamą dwójki wspaniałych dzieci. Od trzech lat zajmuję się ich wychowaniem. Po drugiej ciąży poszłam na kontrolne badanie U S G tarczycy, no i wszystko się zaczęło.
Zaczęło się od szumu w uchu. Miałam go od kilku lat, więc jak już był nie do zniesienia, udałam się do laryngologa. Laryngolog zalecił U S G tętnic szyjnych. W trakcie tego badania zrobiono mi również U S G tarczycy i powiedziano, czy zapytano, czy wiem, że mam guza na tarczycy. Nie wiedziałam, no to warto się tym zainteresować.
Moja pierwsza wizyta na onkologii to po prostu jakbym trafiła do jakiegoś labiryntu. Wszystkie korytarze, naprawdę jakieś zakamarki, nie wiesz, w którą stronę masz iść. I cały czas towarzyszy ci strach i myśl o tej chorobie, która nie jest zwykłą grypą.
Potem była wizyta u endokrynologa. Endokrynolog skierował mnie na biopsję na wszelki wypadek. No i po dwóch tygodniach przyszła wiadomość, to znaczy pojechałam po usłyszenie tej wiadomości. No i łzy, wizja śmierci rychłej. No strach, straszny, straszny strach, że się słyszy wyrok. Słowo rak robi paraliżujące wrażenie.
To, że przyjmowałam gratulacje na temat właśnie, y, wylosowania tego nowotworu, takie bagatelizowanie tej choroby, no to naprawdę było dla mnie dosyć dziwne i, i na początku trudne do przyjęcia.
Operacja odbyła się po jakimś miesiącu. Wiedziałam, że będzie to operacja wycięcia całej tarczycy, potem jakieś leczenie, ale tutaj niestety zabrakło informacji, żeby mogła się psychicznie nastawić na leczenie radiojodem. Druga rzecz, która była chyba też takim dla mnie trudnym aspektem, że to była moja pierwsza w życiu operacja, masa pytań niewiadomych, litania pytań do chirurga, endokrynologa, onkologa, do innych pacjentów, do rehabilitanta.
Na cztery tygodnie przed jodowaniem i scintygrafią trzeba odstawić hormon. E, życie bez tarczycy i bez przyjmowania leków nie jest takie kolorowe. Zmęczenie, takie jakieś niekontrolowane wybuchy złości, to wszystko ci towarzyszy. Tymczasem istnieją jakieś alternatywne metody, y, które nie wymagają odstawienia leku. Natomiast nie ma na ten temat żadnej informacji. Pacjenci w ogóle sobie nie zdają sprawy z takiej możliwości. Oczywiście ja o tym też nie wiedziałam.
Po operacji okazało się, że czeka mnie jeszcze leczenie radiojodem, który był największą niemiłą niespodzianką z tego wszystkiego. Była to niemiła niespodzianka, bo nikt nie, nie opowiedział, jak to będzie wyglądało, że, że przyjadę, że będzie to nieprzyjemne, bo będę w zamknięciu dwa trzy dni, że będę czuła się jak kosmitka, bo będzie podchodził co rano radiotechnik i sprawdzał poziom promieniowania, że będę musiała połknąć jakąś tabletkę w, w warunkach wskazujących na to, że ona jest strasznie niebezpieczna.
Było wiele informacji, których nie dostałam od lekarzy. Na szczęście dostałam je od ludzi, którzy przez to przeszli. Pacjentów, którzy mnie tam poprowadzili po ciemnych korytarzach.
Super by było, gdyby pacjenci dostawali kartkę A cztery z dokładnymi wytycznymi, jak się zachowywać.
Nadal jest życie na bombie i duży stres. To są badania, które co parę miesięcy należy powtarzać. I, i myślę, że jeszcze przez ładnych parę lat będę miała taką świadomość, że jednak cały czas żyję z chorobą nowotworową. Cały czas jakaś taka, taka wątpliwość i jakiś niepokój we mnie jest.
Po jakimś czasie w ramach kontroli zlecono mi tomografię komputerową i gdy wyszło, że wszystko jest w porządku, dostałam zielone światło na, na zajście w ciążę. Nie żałuję tego doświadczenia, bo ono mnie nauczyło na pewno bardziej dostrzegać to, co jest bardziej wartościowe, a mniej, bo człowiek się teraz już nie skupia na takich błahostkach, jakich się wcześniej skupiał. I myślę, że bez tego byłoby mi jednak trudniej mimo wszystko. Aczkolwiek gdybym była lepiej informowana o tym wszystkim, w takim aspekcie praktycznym, może niekoniecznie medycznym, bo, bo wiem, że w medycynie nigdy dwa plus dwa nie równa się cztery, to byłoby mi łatwiej po prostu przez to wszystko przejść.